Jesteśmy w The Sims 4, w miejscu, z którego dwie młode, dzielne dziewczyny, Jaga i Lili, chcą wyruszyć w nieznany im świat do The Sims 3. Oto kosmita, tajemniczy mężczyzna, który nakreśla im plan działania. Wiem, że jesteście przerażone, ale to proste zadanie. No nie wiem, mówiłeś o jakiejś maszynie do teleportacji, czy to jest bezpieczne? Słuchajcie, chodźcie za mną i tak, to jest bezpieczne, musicie tylko pewne sprawy zapamiętać. Dziewczyny szły za mężczyzną niczym na ścięcie głowy. Z oddali zobaczyły coś na wzór starej budki telefonicznej. To TARDIS, oznajmił mężczyzna. Wchodźcie do niej pojedynczo, wciskacie klawisz The Sims 3 Dolina Smoków. Nagle chwycił się za głowę i rzucił w stronę Lili jakieś prądy. Muszę was przestroić do The Sims 3. I co, żyjesz? Tak, odpowiedziała znacznie już uspokojona Lili. Podobne czary odprawił z Jagą, wyraźnie oznajmując. Wylądujecie w The Sims 3, obok ratusza Doliny Smoków. Zaraz po wylądowaniu zameldujecie się u burmistrza. Wskaże on wam wasz nowy dom. Mam nadzieję, że macie pieniądze. Tak, mamy. Czy powinniśmy coś jeszcze wiedzieć? To dla nas obce miejsce. Wiemy, że to nasza decyzja i że to nasze marzenia, ale czy w ogóle my sobie z tym wszystkim poradzimy? Oj tam, oj tam, no dacie radę, lecie już, bo portal zaraz się zamknie. Sama podróż zajmie wam wiele godzin. Okej, dziękujemy bardzo. No to co, lecimy? Dziękujemy. Do widzenia. Do zobaczenia w lepszym dla was świecie, dziewczyny. Jesteśmy w The Sims 3. Księżyc swoim blaskiem rozjaśnia wieżę ratusza Doliny Smoków. Zaraz będzie świtać. Jako pierwsza w budce na tyłach budynku wylądowała Lili. Nieco oszołomiona długą i jakże dziwną podróżą, usiadła na kamiennej ławeczce z nadzieją, że zaraz zjawi się też jej siostra. I tak, po kilkunastu minutach jasną poświatą bijącą z wnętrza TARDIS wylądowała Jaga. Jesteś! Ucieszyła się Lili. Udało się! Dobrze się czujesz? Bo mnie trochę zemdliło.
Jest okej, nie było aż tak źle, jak myślałyśmy. No jasne. Brawo my, brawo my. Chodźmy do ratusza. Musimy podobno niezwłocznie się zameldować. Jaga, spokojnie. Mnie ciągle jeszcze kręci się w głowie. Chodź, no chodź, siostra. No idę, idę. Dziewczyny wchodziły do ratusza z radością i z nadzieją na dobry początek ich nowego życia, ich nowego, lepszego życia. Z ogromną odwagą sięgały swoich marzeń. Dotarły do ukochanego celu. A nad Doliną Smoków wstawał właśnie nowy dzień. Sul, sul, ja Drabina Pieprzu, witam Was, kochani, bardzo cieplutko w nowej, pełnej fantazji i magii serii na moim kanale. I początek już scenka, nieco wprowadziła Was w tematykę tego projektu. A więc, moi kochani, dwie siostry, Jaga i Lili, zapragnęły spełnić swoje marzenia. No i w tym celu opuściły świat The Sims 4, żeby przyjechać tu do The Sims 3, a dokładnie do Dragon Valley, czyli do Doliny Smoków. A co takiego jest ich marzeniem? Otóż, moi drodzy, Jaga, ta pierwszoplanowa postać o nieco śniadej cerze, pragnie zostać czarownicą, bo jest zwykłym simem człowieczym. <laughs> Natomiast Lili jest już czarownicą, ale ona chce zostać wróżką. No a my mamy im w tym pomóc. Po prostu. Jednak to nie wszystko w temacie tej serii, bo seria ta będzie nagrywana w sposób dużo spokojniejszy. Będę nagrywać raczej ciszej, może nawet i nocą. I będzie ona utrzymana w tonie takiej bajki na dobranoc, bajki pełnej dziwnych istot, no bo mam nadzieję, że oprócz czarownic i wróżek, no to spotkamy tu też wilkołaki, wampiry albo zombie. I powiem od razu, że ponieważ jednym z warunków zakończenia tej serii będzie to, by obydwie panie znalazły sobie partnerów życiowych i fajnie by było, żeby ich wybrańcy byli właśnie postaciami nadnaturalnymi. To byłoby super. Natomiast drugim i ostatnim warunkiem ukończenia tej serii będzie spełnienie aspiracji życiowej Jagi i Lili. No i te aspiracje wyglądają następująco.
Nasza Jaga chciałaby stać się mistyczną uzdrowicielką, a co za tym idzie, powinna uzdrowić 12 różnych przemienionych simów przy pomocy zaklęcia słonecznego. Wróć, wróć <laughs> lub silnego eliksiru uzdrowienia. No i tak, kochani, jeżeli chodzi o tą aspirację, to jest ona silnie związana właśnie z tym, żeby nasza Jaga została czarownicą i takie też zresztą pragnienie jej się pojawiło. Lili natomiast chciałaby osiągnąć coś takiego, co nazywa się magiczną stylizacją, a jest to obdarzenie 12 różnych simów pięknem wewnętrznym oraz osiągnięcie 10 poziomu charyzmy. Tak to wygląda, kochani. No i tak w dzisiejszym nieco wprowadzającym odcinku to chciałabym Wam jeszcze pokazać dom, pokazać też okolice. No i najważniejsze to jest oczywiście znalezienie sposobu na to, żeby nasze dziewczyny stały się tym, kim chcą być, czyli Jaga czarownicą, a nasza Lili przestała być czarownicą, bo wcześniej nie zostanie wróżką, dopóki jeszcze jest czarownicą. No i to wszystko się bardzo komplikuje. No i w tym momencie mogą nam pomóc jedynie eliksiry i dlatego zaraz po prowadzeniu Was, moi kochani, po naszym malutkim domku sióstr, no to udamy się niewątpliwie do sklepu z eliksirami. Dom naszych dziewczyn, które fajnie by było, jakby się przebrały w te stroje, które sobie specjalnie przygotowały na pobyt właśnie tutaj w Dragon Valley i które niekoniecznie są tymi strojami, które będą tymi, w których będą pomykać tutaj po tym mieście, bo tak sobie wymyśliły. <laughs> O, widzicie, Jaga już strasznie marzy o tym, żeby zostać wróżką. I co by tu zrobić, się zastanawia, co by tu siostra zrobić? No a Lili się na nią patrzy z pobłażaniem i mówi, no nic, no musimy pójść i kupić te eliksiry. No więc tak, nasze dziewczyny mieszkają w domku, który jest domkiem, na punkcie którego mam lekką schizę, bo ilekroć grywam w Moonlight Falls albo właśnie tutaj w Dragon Valley, to właśnie ten domek używam. Ja go sobie oczywiście przemieniłam w środku na własne potrzeby. Tutaj widzicie, kochani, sypialnię naszej Lili, która jest jeszcze czarownicą, ale jak tylko zostanie wróżką, no to niewątpliwie zapragnie mieć też taki domek dla wróżek i wtedy na pewno jej taki domek kupimy. Ale póki co będzie mieszkała sobie tutaj na górze. Ma taki bardzo fajny, klimatyczny pokój i taką bawialnię, przygotowalnię, trudno mi to nazwać. No i taką bardzo prymitywną łazienkę, jak to nawiązując do średniowiecza i tak fajnie, że ma, nie?
Tu jest oczywiście serce naszego domu, czyli niewielki salonik z maleńką jadalnią ze starą gazetą, którą zaraz wywalimy. No i oczywiście kuchnią. Nic tu wielkiego nie ma, wielkich sprzętów póki co nie mamy, bo to oczywiście wszystko przed nami. No i oczywiście łazienka taka bardziej dla gości, donica na jakieś zioła, zioła. <laughs> No i piwnica. W tej piwnicy póki co mieszka Jaga. Ale nie dlatego, że po prostu jest taka zła, ja ją w piwnicy zamknęłam, ale po prostu ma bardzo fajne tutaj wygodne łóżko. No i oczywiście w przyszłości bardzo chciałabym tu postawić w tym pomieszczeniu obok różne potrzebne nam rzeczy do czarowania może do sporządzania eliksirów. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. No na razie jest tak, jak jest. No i pieniążków nam zostało 9400. Był to jeden z powodów, że akurat dziewczyny wybrały ten domek, bo niestety nie starczyło im pieniążków na domek, który sobie wymarzyły i do którego niebawem oczywiście zaglądniemy. Tak to wszystko, kochani, wygląda. Tutaj mamy oczywiście sklep z eliksirami, do którego w tej chwili, do którego dziewczyny się udadzą po to, żeby sprawdzić, jakie tam eliksiry mamy do dyspozycji. Mam nadzieję, że nam coś wyjdzie z tego, bo fajnie by było. I jestem ciekawa, czy one pojadą. No oczywiście, że pojadą taksówką, no bo jak żeby inaczej, no. Przecież mają tak daleko, nie? <laughs> Oj, dziewczyny, dziewczyny. Podejdź tam, kochanie, i kup. Zobacz, co tam jest to w ogóle do kupienia. Popatrzcie, mamy szczęście, dlatego że jest eliksir uzdrowienia i to właśnie ten eliksir potrzebuje nasza Lili, żeby przestać być czarownicą, więc już ładujemy go sobie do wózka i nawet, zobaczcie, jest... Czy do koszyka. <laughs> Wózek sklepowy, koszyk. Nawet nie jest taki drogi. Kupimy też sobie podstawę alchemii. Super. Mamy serum melancholii. Mamy świecące kule. Nie wiem, czy one nam będą potrzebowały, czy my tylko... Ale nie. A dlaczego tutaj jest uzdrowienie? Masz dość bycia istotą, a to? To jest coś innego? Bo zobaczcie, tutaj jest eliksir, silny eliksir uzdrowienia. Wiecie co, ja go kupię na wszelki wypadek. I kupimy też butelkowane błogosławieństwo wróżek, to już na potem, żebyśmy mieli. Ale niestety nie mamy niczego, co by dotyczyło Silny korektor osobowości. Nie wiem, do czego on by mógł służyć. Czy to po prostu cechy zmieniamy? Być może tak. Ale niestety nie mamy tu nic dla naszej Jagi. No przykro mi bardzo, kochanie. Więc jeszcze trochę będziesz musiała zaczekać, bo chyba codziennie jest zmiana asortymentu. <laughs> Ja się wygadać nie mogę, jestem już tak potwornie zmęczona. I tak właśnie będą wyglądały te odcinki. <laughs> Nie żartuję, po prostu dzisiaj miałam bardzo trudny dzień. Więc kochanie, no cóż, weźmiemy chyba sobie, wyciągniemy z wyposażenia i teraz nie wiem, czy ten eliksir uzdrowienia, bo tutaj też mamy, ale tu są magiczne przypadłości, nie wpływając na moce nadnaturalne. Wiecie, ja wezmę sobie jednak, masz dość bycia istotą przeklętą. Tak, użyjemy sobie od razu tego eliksiru. Natomiast jeżeli chodzi o to zostanie wróżką, to na to mamy dwa sposoby. Możemy właśnie... I co, kochana? Lili właśnie kupiła coś z komisu. Po użyciu silnego eliksiru uzdrowienia Lili Scott czuje się inaczej. Wydaje się, że magiczne przypadłości zniknęły. Może jest trochę słabsza, ale zdecydowanie bardziej ludzka. To zadziałało. Lili Scott jest uzdrowiona. Bardzo fajnie. A zatem myślę, że możemy zostać wróżką. Żeby zostać wróżką, chciałabym na chwileczkę przejść do samouczka. Wróżek, wróżka. Wróżki to tajemnicze i kapryśne istoty, które uwielbiają naturę. Wróżki mogą jeszcze bardziej wzmacniać swoje moce, postanawiając pomagać innym wokół ich przez swoje aury albo płatając psikusy niczego nie spodziewającym się simom. Pamiętaj, że każda użyta umiejętność wróżek kosztuje. Wróżki muszą uważnie zarządzać swoim wskaźnikiem mocy magicznej. Jeśli wydadzą za wiele naraz, ich moce osłabną i nie będzie można używać niektórych z wróżkowych umiejętności. Chociaż wróżki mogą używać swoich mocy do wpływania na innych simów, mają także wrodzony talent do malowania, rzeźbienia, ogrodnictwa, śpiewania, tańca i instrumentów muzycznych. Co więcej, wróżki są ekspertami w manipulowaniu i komunikowaniu się z naturą, co pozwala im czerpać z mocy lasu, aby zachęcać rośliny do wzrostu. Aura ukojenia tworzy uspokajającą falę, która opływa wróżka i osoby w pobliżu, zapewniając poprawę nastroju, a także szybko usuwając wszelki stres.
Aura ciała i umysłu pomaga skupić się wróżce i innym simom w ustalonej odległości przez przyspieszenie ich rozwoju wysportowania, logiki, charyzmy, majsterkowania oraz umiejętności sztuk walki. Aura kreatywności inspiruje i emanuje z wróżka na simów w otoczeniu, przyspieszając ich rozwój umiejętności malowania, pisarstwa, gry na gitarze, perkusji, basie oraz gotowania. Aktywne aury w sposób ciągły czerpią z magii wróżek, co można zobaczyć na wskaźniku mocy magicznej. Wskaźnik mocy magicznej regeneruje się wolno z biegiem czasu, ale wróżki mogą go też uzupełniać szybciej, wykonując zadania w domu wróżek albo wybierając się na przejażdżkę zestawem kolejkowym. Ha! Aby szybko odzyskać siły, spróbuj eliksiru esencji magii. Aury kumulują się, więc pamiętaj, aby zaprosić wszystkich swoich wróżkowych przyjaciół na następną balangę. Gdy wróżek zarobi dość szczęścia życiowego, może wykorzystać okazję, by stać się królem lub królową wróżków. Po zdobyciu tej nagrody wróżka może przywoływać innych członków swojego rodzaju oraz ma możliwość manipulowania kształtem i kolorem swoich skrzydeł. Fascynujące. A zatem, kochani, nie będziemy zwlekać, tylko użyjemy od razu na sobie. Niech się już zadzieje magia, niech się już zadzieje nasz challenge.
Abaluz.
O, jakie masz piękne różowe skrzydła! Ojejku! Nie ma to jak skrzydła. Lili Scott użyła butelkowanego błogosławieństwa wróżek i została przemieniona we wróżkę. Wyglądasz przepięknie. Tak sobie chyba wymarzyłaś, co? Chyba tak. Okej, no więc w związku z tym, że niestety dziewczyny tylko jedną dzisiaj, tyle szczęścia się stało, tyle szczęścia spotkało, że mogła i przestać być czarownicą i od razu została wróżką, więc no naprawdę co, to jest coś. Z Jagą oczywiście przyjdziemy tu w kolejnym naszym odcinku, natomiast teraz chciałabym się udać z dziewczynami na teren festiwalu. Więc odwiedzimy sobie we dwie ten teren festiwalu, a ja Wam już pokazuję, zobaczcie. Tu leży kosmos, rośnie, tu rośnie kolejny kwiatek, tu kolejny, tu kolejny. Jest tu naprawdę no masę, masę kwiatów. Zrywamy je, za chwilę się pojawiają kolejne, czyli po prostu chyba ten... O jeju, wilkołak, zobaczcie! Niglewre. Ja myślę, że my go musimy koniecznie poznać.
No i właśnie to jest fajne, bo akurat chyba kwiaty nie, ale wszystkie inne rzeczy są nam niezbędne do spożywania, sporządzania, nie spożywania eliksirów. Więc no to jest akurat fajne. Dobrze, czekamy na dziewczyny i spróbujemy się z tym wilczkiem zapoznać. <laughs> Młode wilki. <laughs> Jaga zawołała tego osobnika i nawet się udało. Idzie tym swoim krokiem takim strasznym. A nasza Lili zbiera sobie kwiatuszki. <laughs> Jakże to jest fajne dla wróżki, nie? <laughs> Super.
Chunashtem, Jibidib, Ibi Diba, Nurklafubel, Henzi Chib Lubnor, Epla, Yaku Kamala, Tebiat, Ibi Chibi Sipno, Praga, Kanushki, Pranuva.
Co byś chciała wziąć udział w zawodach? Poznaj go. Pochwal futro. <laughs> Ja nie mogę. <laughs>
Oh, cha. Dina Lamasa.
Jaki on jest straszny. Ale nie aż tak bardzo straszny. Widziałam gorsze egzemplarze.
Azumbabe, Never Chobra, Rashku, Naki Raka Fumala, Naki.
Ale słuchajcie, on ma tak pięknie pomalowane paznokcie, a mnie. Ups.
Fubat Wawa Blang.
<laughs>
Huh.
Liba Wib.
Ika, Jusipno Menzor, Mekia, Ibada, Ubiados, Ibra.
Nic, przybijemy sobie piątkę.
Jelba Leafy. Fashu Borbu. Fruchina.
Fajnie jest tak poznawać nowych ludzi. Zawsze zaczynam właśnie każdą rozgrywkę od tego, żeby trochę zapoznać ludzi, ale potem się tyle innego dzieje.
Suba, Kushi Kushi, Matu, Masini Malu, Flubba, Pissy,
Flowsy Bebs.
Krila, Kitty Trop,
Zaraz zobaczymy,
Oh, Navu.
jakie mamy cechy.
Jay, Azandatu,
Jest schludny i charyzmatyczny. To fajne cechy akurat.
Offnar.
Krilashni, Azula,
Poplotkuj trochę też z nim.
Yeah.
Julabaka, Nuf, Krigelmorfu, Mashuba, Nashchiniaka.
Tylko jak ty się masz entuzjazm bać kotami przy takim wilczku?
Woo.
<laughs>
Yeah, Luki.
Membles Marmo Luzi.
Podrap go po brzuchu, ja to chcę widzieć.
Ibitichina.
Chigirashni Numara.
O, piesio tu przyszedł. Ciacho, mały pies, jaki słodziaczek.
Negrava. Taguni Vash. Lex.
No dawaj, weź go tam pomiziaj po brzuszku, bo chcę widzieć, jak to wygląda.
Bipsy Guna Ibisa Harilima.
Tu masz jeszcze, kochanie, stokrotkę.
Kriakni Libu.
Dr. Morper.
Mm-hmm. Unistem. Ah, Rayish.
Tu jest naprawdę tak dużo tych kwiatów, to jest aż niesamowite. Zobaczcie, już wyrosły kolejne. Moment, moment, bo nie chcę przegapić tego miziania po brzuszku. Proszę bardzo, tu jest kolejny, tylko traf tu teraz, nie? Traf tu teraz z tego kwiatka. O rany, zobaczcie, zobaczcie, ile tego jest. No i dlatego właśnie nie chcę już żadnych karier z nimi rozpoczynać, bo one sobie będą, przynajmniej nasza Lili teraz będzie pracować mocno. Patrzcie, kolejny kosmos. Nad eliksirami. Natomiast Jaga, jak... O matko. Jaga jak tylko zostanie czarownicą, to będzie się uczyła czarów, nie?
Mam nadzieję, że to ci sprawia przyjemność. Nie jest to <laughs> najnormalniejsze, ale okej, dobra.
Oh. <laughs>
Nie wiem, czy ci to sprawiło przyjemność. Mam przynajmniej taką nadzieję.
Zalabanu. Dash.
Okej,
Azubo.
Adu.
przyjazne. Baw się w aportowanie?
Chiluna Keneke City.
Naprawdę? To się robi coraz bardziej dziwne, słuchajcie. On jest głodny.
Wang. Plurb Zowie Bibs.
Uh-huh. Nuraka.
No. O, słuchaj, kochani, jak zbierzesz kwiatki, to tam są jeszcze jakieś skałki, ale on już chyba poszedł, wiecie? On był bardzo głodny. Nie wiem, czy on się z nami będzie bawił. A jakbyś sobie wzięła udział z nimi dwoma w zawodach? No idź, mam poszedł sobie loda wziąć, on jest bardzo głodny. No. Go! I?
Oh!
No oczywiście, że wygrał wilk. No jakby to miało być inaczej, nie? Ale przynajmniej wzięłyście udział. Co ty byś chciała, kochana? Zerwać tyle kwiatów? Dobra, to mogę ci obiecać. A Jaga chciałaby zrobić kartkę. Dobrze, to też ci mogę obiecać. Dobra, Lilunia, jak... Która z was zachorowała?
Oh, Habalim!
Jaga się czuje nie najlepiej. No nic, poszukamy tutaj jakiegoś szpitala. Może się uda. Ty już poszłaś od razu zbierać kwiatki, tak? Masz rację. A tu jest kolejny, zobaczcie. <laughs> O rany, ile tu jest tych kwiatów. Niesamowite. <laughs> No i dziewczyny już przyszły. O, konik biegnie. Super. Dziewczyny chciały skorzystać sobie tak z toalety. My tutaj za naszym domkiem mamy takie fajne coś. Oprócz TARDIS, z którym się przedostały dziewczyny z ratusza do domu, to mają też tą łazienkę, wszystko w jednym. I to jest czad, bo kurczę, tu można naprawdę fajnie wszystko <laughs> z jednym zamachem załatwić, wszystkie potrzeby. Bardzo lubię, bardzo lubię. Natomiast nasza Jaga skorzysta z normalnej toalety, co odetkaj. Ojeju, to wiesz co, nie kochani, nie będziesz, o ty jesteś, ty się źle czujesz, tym się zajmie w takim razie twoja siostra, więc ty użyjesz sobie tutaj toaletę, a potem, kochana, weźmiesz sobie taką porządną, gorącą kąpiel. Myślę, że to ci zrobi najlepiej, a potem już po prostu położysz się spać. I to będzie najlepiej. To zrobisz najlepiej. Natomiast ja bardzo bym chciała, żeby nasza Lili podeszła i zobaczyła, jakie toż prezenty dostaliśmy od Was. Część tych prezentów, kochani, przepadło, bardzo Was za to przepraszam, ale miałam tutaj problem z grą The Sims 3, więc kiedy wyciągałam, to niestety nie nagrywałam, bo to znaczy myślałam, że nagrywam, ale nie nagrywałam, dlatego <laughs> nagrywam to już po raz drugi. No i jestem bardzo ciekawa, jak Wam się ta seria podoba, czy w ogóle coś takiego chcielibyście dalej kontynuować. Mam taką nadzieję skrytą, takie bajeczki na dobranoc z naszymi dziewczynami. I proszę, ale mamy prezentów, mamy nowe osoby, widzę. Jest Figiel 3700, jest Ewa Malinowska. Od Ewuni już dostałam wcześniej prezent, który niestety nie mogłam się odwdzięczyć. Jest Mary, jest Natala, na Natalkę zawsze można liczyć. Jest oczywiście Welka 61, ona również <laughs> też zawsze mogę liczyć na tą osobę, więc kochani, ja już teraz serdecznie Wam dziękuję za wszystkie prezenty i postaram się odwdzięczyć oczywiście. I zaraz to zrobię, ale to już będę robiła poza nagraniem, bo chciałam tylko zobaczyć, kto nam przysłał prezent. I bardzo, kochani, dziękuję z całego serca. Bardzo się cieszę, że tu jesteście, ale jeszcze nie odchodźcie, jeszcze sekundeczkę, dajcie mi minuteczkę. No i okej, kochani, prezenty odebrane. Oczywiście również z naszej strony zostały wysłane. No i dziewczyny poszły spać i kończy się nasz pierwszy dzień w tej naszej Smoczej Dolinie. Jeżeli Wam podoba się taki format, jeżeli rzeczywiście chcielibyście dalej tak kontynuować, no to bardzo proszę o łapkę w górę. I jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, również zachęcam do tego, żeby przycisnąć przycisk subskrybuj i dzwoneczek. A jeżeli macie coś do dodania na ten temat, na temat tej serii, to bardzo proszę o komentarze, jak Wam się to podoba, możecie jakieś swoje propozycje. Do pierwszych kilku odcinków nie będę się ustosunkowywać, dlatego że chcę je nagrać tak jeden po drugim, hurtowo. <laughs> Natomiast do już kolejnych to jak najbardziej tak. No i tak, kochani, żegnam się z Wami. Mam nadzieję, naprawdę szczerą nadzieję, że ciepło przyjmiecie nasze dziewczyny, czarownice, nasze inne postacie nadnaturalne. Żegnam się z Wami, sul sul, odrobina pieprzu i pa pa! I wesołych świąt życzę!